Znajdujemy się na pokładzie Igusa na targach morskich Baltexpo w Gdańsku. Zapraszamy do obejrzenia relacji z naszego stoiska. Branża morska to największe obciążenia i ekstremalne warunki. Specjalnie dla niej przygotowaliśmy prowadnik P cztery jeden. Jest to prowadnik, który prowadzi przewody zasilające, światłowody na drogach powyżej ośmiuset metrów i prędkości nawet powyżej pięciu metrów na sekundę. Inteligentne polimery od igus poinformują o swoim stanie technicznym. Zintegrowane oczujnikowanie pokaże Ci zużycie prowadnika.
W związku z wodną tematyką targów przygotowaliśmy dla Państwa rozwiązania do branży morskiej. Są to między innymi bezsmarowne tuleje z materiału Iglidur U W, bezkorozyjne łożyska przegubowe Igubal oraz nierdzewne łożyska talerzowe i prowadnice liniowe. Wszystkie te materiały są odporne na wodę morską oraz substancję chemiczną.
Hydrodron jest jednostką przeznaczoną do pomiarów hydrograficznych. Może wykonywać pomiary batymetryczne, czyli mierzyć głębokości, oraz pomiary sonarowe. Wielkim wyróżnieniem dla firmy Marine Technology było uzyskanie wyróżnienia w konkursie Złotej Kotwicy dla autonomicznej, zdalnie sterowanej jednostki pływającej. Nasz najważniejszy czujnik pomiarowy Sonar trzy D zamontowany jest na prowadnicy firmy igus.
Dziękujemy za obejrzenie relacji z targów Baltexpo i zapraszamy na nasze stoisko na targach Trako w Gdańsku, które odbędą się w dniach od dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego września.